Że graliście zupełnie inaczej niż w Bydgoszczy.
Bardzo, bardzo. Nie, ja uważam, że myśmy grali bardzo dobry mecz w Bydgoszczy, tak samo dobry jak tutaj, przy czym wygraliście na wyższym procencie skuteczności. Dzisiaj myśmy zagrali na wyższym procencie skuteczności.
Mhm. Tak, dokładnie.
To jest ta różnica, bo w, moim zdaniem e, zagraliśmy w defensywie lepiej od Astorii, byliśmy bardziej skoncentrowani, e, bardziej skoncentrowani, bo umiejętności są te same. Nie ma takiej sytuacji, tu jest dziesięciu tak samo wyszkolonych, tak samo dobrze grających ludzi.
Dokładnie, tak jak pan mówił. Mhm.
Dzisiaj my byliśmy bardziej skoncentrowani, my dominowaliśmy w defensywie, z czego wynikały akcje ofensywne, bo zawsze wszyscy trenerzy mówią i, i jest to na pewno wielka prawda, że koncentracja w defensywie, tempo gry w defensywie wymusza ofensywę. No, byliśmy dzisiaj, to nie jest ani skromność, ani nieskromność, byliśmy dzisiaj lepsi od Astorii. Tak, grają dwa równe, równe zespoły.
Zdecydowanie, oczywiście.
E, cieszę się, chociaż jest daleko, że jedziemy do Bydgoszczy, tam się rozstrzygnie, będziemy grali o, o pierwszą ligę. To jest sport, to, to ja się cieszę, że właśnie było dzisiaj takie święto grania w koszykówkę, kiedy kibicowały dwa kluby kibica w pełnej kulturze.
Super właśnie. Mhm, mhm.
Nie było żadnych zachowań, e, czego brakuje w życiu e, jakby ogólnie można powiedzieć w Polsce. E, dużej kultury, kultury bycia e, i kultury bycia na e, imprezach sportowych. Były, był komplet kibiców. Uważam, że takie, takie same święto koszykówki jest u was, jak i u nas. To bardzo dobrze. Bardzo się z tego, bardzo się z tego cieszę.
Świetna promocja zresztą w
Takie, takie sytuacje po prostu mobilizują do pracy i cieszymy się, że, że gramy dla tych ludzi.
Mhm. Znaczy, znakomite tempo narzuciliście dzisiaj. Ja byłem pełen obaw, czy macie tu kilku takich zawodników młodych, ale jest też kilku takich już, powiedzmy, którzy mogliby nie wytrzymać, ale wytrzymali. Jak, jak, to, jak to się może przełożyć na środowy mecz, który na pewno również będzie bardzo szybki?
I trenerze, czy w tej rywalizacji hala, hala tak naprawdę ma duże znaczenie?
Szczerze, jestem przekonany, że nie ma znaczenia hala.
Mhm.
Mecz meczowi jest nierówny.
No.
Kto zagra dobry mecz, będzie skoncentrowany, ten, ten mecz wygra.
Mhm.
Dokładnie.
Wierzę w to, że to będzie bardzo równy mecz. Nie wierzę w to, że, że, że zagramy mecz, że któraś z, któryś z zespołów będzie prowadził albo wygra dużą ilością punktów.
Czy uwa-
To jest, to jest, to jest mecz, to jest finał.
Trenerze, a jeszcze jedno pytanie, bo w świadomości zawodników z Bydgoszczy być może, być może mówię, gdzieś tam tkwił ten ostatni mecz rundy zasadniczej, kiedy bardzo w sumie łatwo tu wygrali, a wy jeszcze graliście wtedy o coś, bo chcieliście, pewnie byliście, chcieliście być na tym drugim miejscu.
Tak, tak. Tak, tak.
I oni tu wygrali dość łatwo, powiedzmy. No, powiedzmy dość łatwo, biorąc, biorąc w przekroju wszystkie spotkania.
No łatwo, tak, łatwo. Tak, zgadza się.
Być może to też miało wpływ na ich mentalne podejście do tego spotkania.
Trudno mi jest powiedzieć, to są dorośli ludzie. Czasami jest tak, że no, największym profesjonalistą w sporcie jest ten, który w trakcie gry potrafi się przestawić z dekoncentracji na pełną koncentrację.
Mhm, mhm.
Tutaj wam dzisiaj tego zabrakło.
Dokładnie.
Zabrakło, bo... bo tak, tak, ale nie było mimo wszystko, wkradło się zdenerwowanie i,
Były dwa momenty, w których można było was chwycić. Aha.
Zabrakło głowy dzisiaj, stwierdziliśmy.
i konsekwencji, i konsekwencji, tak, konsekwencje.
Artura Wiśniewskiego zabrakło dzisiaj.
Zabrakło konsekwencji, no, no ja nie mówię, że uważam również, że myśmy to wymusi, wymusili.
Mhm. No tak, oczywiście. No to tak się gra, jak przeciwnik pozwala.
Wymusili, tak, bo zagraliśmy, myśmy zagrali bardzo dobry mecz i, i tak, tak, byliśmy w tempo, w tempo cały czas, cały czas byliśmy w tempie gry.
No wy byliście zawsze krok przed Bydgoszczą, zawsze krok. Aha.
Wszyscy, pięciu zawodników było, było w grze.
Mhm, mhm. Mhm.
Także tu ja mówię, wielki szacunek dla Astorii, dla, dla trenera waszego, dla was, dla klubu kibica i dla całej Astorii, bo, bo to jest, mówię, święto, no byliśmy dzisiaj lepsi, no co mam powiedzieć, mam się nie cieszyć, cieszę się
Nie, no
Nie, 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 nie,
bardzo.
jasne, jak najbardziej
nie, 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 nie.
A Cieszę się niezmiernie, że właśnie jest taki finał, że gramy do końca.
Zasłużenie.
Że nie ma czegoś takiego, że, że jedna drużyna gładko wygrywa dwa zero, przychodzi.
A to jest, do...
Bijemy się do końca, no.
No tak.
A bijemy się do końca, przybijamy piątki po meczu. Kto wygra, kto przegra. Mamy być, sport ma kształtować jakąś przyjaźń, jakieś znajomości, jakieś, jakąś kulturę, prawda?
to jest dobra promocja koszykówki, trenerze, nie?
Znakomite, uważam, że dzisiaj była znakomita promocja koszykówki i sportu w formule boiska, jak również yy, klubu.
Tak, tak, tak. Zgadza się.
Karol Dębski powiedział mi, że on sobie nie wyobrażał, żeby czwarty mecz mogli przegrać z Bydgoszczą, z którą są tak naprawdę w stanie wygrać i chcieli to dzisiaj udowodnić.
No tak, no jest to, jest to, jest to powiedzenie zawodnika, bardzo się cieszę, że tak powiedział. Wracaliśmy z meczu z Bydgoszczy i cały czas y, chłopaki mówili, nie, to już starczy po porażek, teraz, teraz my.
To do
Dziękujemy ślicznie.
Ja również
zobaczenia w
Do, do
zdro,
Bydgoszczy.
zobaczenia w środę.
zdrowia życzę i, i będziemy w Bydgoszczy.
Wszystkiego dobrego. Do, do
Wszystkiego
To
zobaczenia w Bydgoszczy, trenerze.
dobrego.
zapraszamy serdecznie.